Szanowni Państwo, nie tak dawno pomagaliśmy Pawłowi Drojeckiemu. Jest już dziś w Seulu. Trzymamy za niego kciuki, modlimy się, żeby zebrane pieniądze pomogły mu wyleczyć tu w Polsce nieuleczalną chorobę. Mamy dzisiaj Mateuszka, dziesięciolatek, już przeszedł swoje, dzielnie zmierzył się z chorobą, ale jest jeszcze potrzebna ta kropka nad i. Może tylko to się odbyć w Ohio, w Stanach Zjednoczonych. Zróbmy wszystko, żeby zebrać potrzebną kwotę. Siepomaga to naprawdę fantastyczne miejsce, gdzie mobilizujemy się wszyscy, aby pomagać potrzebującym. Może teraz, szczególnie kiedy mamy pandemię i tak bardzo staramy się troszczyć o najbliższych, pomyślmy o Mateuszu, gdzie, któremu pomoc może przyjść tylko w Stanach Zjednoczonych. To bardzo dużo kosztuje, ale termin jest już przygotowany. W maju możemy być już po tamtej drugiej dobrej stronie, kiedy Mateusz będzie wracał do zdrowia. Proszę wszystkich Państwa o wielkie serce dla Mateuszka.